Wacław Iwaniuk. Trzy wiersze o śmierci. Moje obłąkanie. Czy to kogoś obchodzi, na jakiej kołymie przyjdzie mi umierać? Jaka szerokość geograficzna wykopie mi grób? Między pleśnią nocy a zgorzkniałym świtem horyzonty raz gasną, a raz płoną w różach. Na dalekiej północy płetwa lodu okrywa eskimoskie iglo. Amerykańscy turyści polują na renifery, łowią w przeręblach foki spragnione powietrza. Powszechny zawód mordowania trwa. Litość to dziś słowo bez treści. Pieniacze w ekskluzywnych pismach powtarzają je chętnie, gdy wychodzą ze swoich wież z kości słoniowej po laur sławy płacony w dolarach. Porażeni prawdą zamykają się z długopisem i wiązką papieru, zanim odejdą na śmiertelny złom. My w tym czasie mamy na gardłach zaciśnięte smycze. Rzeczywistość toczy walkę z nierzeczywistością. Każdy jej ruch rani. Ktoś kiedyś powiedział za nas, co chciał. Martwymi sentencjami ogłuszył pokolenia. Ktoś inny je zapisał, choć winę za słowo ponosi prawdopodobnie ród Ptolomeuszów. Toronto, 26 lipca 1988 roku. Czytał Bogdan Dmowski.